Hej, siemano, z tej strony ja, YouFire jeden i witam was serdecznie na tym kanale. Dziś mamy kolejny odcinek z serii Brawl Stars. Pamiętajcie, że jest to odcinek z drugiego sezonu i zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania. I pamiętajcie oczywiście o zostawieniu łapeczki w górę pod tym filmem, jeśli odcinek wam się spodoba. Plus kto nie subskrybuje tego kanału, to już teraz polecam kliknąć przycisk subskrybuj z dzwoneczkiem, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych filmach z serii Brawl Stars, Robloxa i tam wiele, wiele więcej, wiele wiecie o co chodzi. Pamiętajcie też, że w opisie znajdziecie link do kanału NaiRodTV, gdzie polecam wam ten kanał w ogóle, bo naprawdę uważam, że jest to mój kanał i warto, no. Um, myślę, że... Ej, trafiłem Poco, what? Ej, słuchajcie, od razu otworzyłem skrzynkę i trafiłem Poco, sztos nawet przyznam. Całkiem ciekawe, całkiem mega to było, powiem szczerze. Ale nie spodziewałem się tego na dzisiejszym odcinku, też powiem, że od razu trafia tak Poco. Takie, słuchajcie, otwieram skrzynkę i od razu, o, Poco mi wyskakuje. O tego się naprawdę nie spodziewałem, przyznam naprawdę, że mega miłe zaskoczenie, mega takie nawet spoko zaskoczenie. Takie naprawdę, takie... Też się zdziwiłem totalnie, bo jestem trochę zaspany i takie what, Poco od razu, no kurde, co to ma być? Jaki, jaki kozak, kurde. Jaki kozak, kurde. Poco od razu. No i to się nazywa zwycięstwo, kurde, słuchajcie. Choć możliwe, że to wygramy, nie powiem. Jest taka opcja. Dobra, mogę się uleczyć jeszcze. Ale zginę. To jest pewka, że zginę, bo to było pewne, ale przynajmniej zabraliśmy im dziewięć procent. Więc całkiem dobrze, przyznam, nam idzie. Tylko musi pójść jeszcze lepiej, wiecie o co chodzi. Dobra, przydałoby się trochę uleczyć, że tak to nazwę. Bo wiecie, jednak trochę trzeba się uleczyć. Kurde, ale teraz mnie otoczyli. Dobra. Kurde, a już miałem tą Rosę, słuchajcie, na widelcu. Ale dobra, widzę, że nadal mamy sto procent, a oni osiemdziesiąt pięć procent. Dobra, oni mają jeszcze mniej, słuchajcie. Więc na chwilę jesteśmy na prowadzeniu z tego, co widzę, więc jest dobrze. Kurde, ale lag teraz, słuchajcie. Taki naprawdę, teraz to był mega lag, powiem szczerze, no ale dobra. Tutaj widzę tego bocika. Dobra, on już pokonany, spoko. Dobra, lecimy dalej, słuchajcie. Dobra, tam widzę kolejnego.
Dobra, okej, lecimy dalej. Kurde, myślałem, że jeszcze trochę, mm, trochę tam uderzę tą skrzynkę moim, e, moją mocą, ale jednak słuchajcie, nie uderzyłem. Dobra. To na pewno. Dobra, mamy jeszcze siedem mm, sekund, ale to słuchajcie, na bank wygramy z tego powodu, no bo sami widzicie. Sami widzicie, kurde, wygraliśmy już bardzo pięknie, uważam. Naprawdę mega to się to wyszło. Naprawdę pięknie to wyszło, powiem szczerze. Powiem, że naprawdę mega to wyszło i nie spodziewałem się jeszcze raz, wiem, że się powtórzę, ale że zdobędę Poco tak od razu, słuchajcie. A w ogóle chciałem podziękować e, NaiRodTV jeszcze raz za to, że zrobiłeś mi e, to logo do kanału nowe. Dzięki naprawdę wielkie, bo jest naprawdę epickie to logo, uważam. I naprawdę dzięki wielkie za to, że zrobiłeś to logo, naprawdę mega. Powiem szczerze, naprawdę mega logo zrobiłeś. Więc naprawdę dzięki jakby co za to logo. Bo naprawdę mega e, to zdjęcie zrobiłeś, naprawdę uważam, że mega po prostu to wyszło i naprawdę no epickie. Według mnie to jest, naprawdę. No i udało się pięknie wygrać, słuchajcie, naprawdę sztos. Teraz to było naprawdę epickie, przyznam, i całkiem mega.
O kurde, dobra, tutaj widzę już tego typa, słuchajcie, więc to jest słabo. Dobra, git. Lecimy dalej. O kurde, słuchajcie, jak tam mało życie e, już w tej skrzynce zostało. Możemy to naprawdę zniszczyć, mam nadzieję, że się uda. Tylko trzy procent, ej, to jest naprawdę mało, słuchajcie. Przecież jest naprawdę tak mało, że to szok. No i udało się wygrać, ej, naprawdę sztos, przyznam. Naprawdę fajnie to wyszło też, według mnie. Dobra, to otworzymy, słuchajcie, sobie skrzyneczkę, zobaczymy, co ciekawego dostałem. Monety, coś jeszcze, punkty mocy, o, super. Do e, Franka, dobra, to sobie w Franku ulepszę jego moc na dwa. A na poziom mocy dwa wtedy ulepszę jego moc. Dobra, no i poziom mocy we Franku mam już ulepszony, więc sztos, przyznam, dobra. To słuchajcie, myślę, że powoli możemy zakończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to oczywiście pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę pod tym filmem. Pamiętajcie też, tak jak mówiłem, o subskrybowaniu kanału najlepiej z dzwoneczkiem. I pamiętajcie, że w opisie jest link do kanału NaiRod T V i w ogóle, więc naprawdę polecam. I dzięki jeszcze raz za to logo NaiRod. I no co, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć, życzę wam udanego dzionka, siemano, widzimy się w kolejnym odcinku. No to pa.